Indie. Świat pełen marzeń. Południowo - wschodnie Indie owiewa tropikalny wiatr. W stanie Andhra Pradesh deszcz pojawia się często, ale jeszcze częściej spotyka się smutne oczy dziecka. Tak bardzo wtapiają się w codzienność, że miejscowi już nie zwracają na nie uwagi. W Badepuram, wiosce należącej do dystryktu Guntur, mieszkają Kanya, Manasa i Sagari Matha. Ich świat to gliniaste drogi i ubogie chaty. Kanya chodzi już do szkoły średniej. Dzięki pomocy misjonarzy udało jej się wspiąć na kolejne szczeble edukacji. Marzy o studiach. Manasa jest uczennicą 5. klasy. Chociaż wychowuje się w domu dziecka, w tym roku osiągnęła najlepsze wyniki w klasie. Sagari Matha uczęszcza do 4. klasy. Trafiła do szkoły dla sierot po śmierci mamy. Szkołę prowadzą misjonarze, księża Pallotyni. Gdyby nie ich pomoc, dzieci byłyby wykorzystywane do pracy ponad siły na polach bawełny. W społeczności tak bardzo zaznaczonej podziałami kastowymi los dzieci, które nie korzystają z edukacji, jest przesądzony. W Indiach ten proceder dotyka aż 55 milionów dzieci. Pracując po 13 godzin dziennie, zarabiają jedynie 20 rupii. To zaledwie złotówka. W Andhra Pradesh w ten sposób pracuje prawie 250 tysięcy dzieci. Wędrując na pola, mijają malownicze, różowe granity, czerwone piaskowce, srebrzysto-szare marmurowe i kwarcowe skały. Natura upodobała sobie ten region, nie mniej jednak niż nieszczęścia, które dotykają Indie. Przez stulecia ludność tego kraju unicestwiał trąd. Nie tylko fizycznie, ale też duchowo. Trąd, uznawany za karę, wyrzuca chorych na margines życia, z którego wrócić jest prawie niemożliwe. Hinduistyczne prawo karmy mówi, jeśli chorujesz, to znaczy, że sobie na to zasłużyłeś. Właśnie z tym nie mógł pogodzić się ojciec Adam Wiśniewski, Pallotyn. W 1969 roku w szczerym polu, w trzech namiotach stworzył ośrodek, do którego przyjmował trędowatych. Dzieło to nazwał Jivodaya, świt życia.
Bo każdy cierpiący dzięki ojcu Adamowi otrzymywał szansę na nowe, godne życie. Ojciec Adam był nie tylko misjonarzem, ale też lekarzem. Studiował medycynę tropikalną w Paryżu i Lyonie, a po przybyciu do Indii w 1962 roku jeździł po całym kraju i uczył się, jak leczyć trąd w tamtejszej rzeczywistości. Był z trędowatymi 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Nie stworzył ośrodka zdrowia, do którego przychodziły się leczyć osoby chore na trąd. Stworzył dla trędowatych dom. Mówił: chodźcie mieszkać ze mną. Zapraszam was. Ja chcę z wami być. Dzięki jego pomocy Akasz, którego rodzina doświadczyła tej choroby, mógł skończyć szkołę. Teraz pracuje w ośrodku Jivodaya. Pomaga doktor Helenie Pyz, która z otwartym sercem przejęła po ojcu Adamie opiekę nad ośrodkiem. Stworzyła szkołę dla dzieci. Codziennie na nowo budzi uśmiechy na twarzach wszystkich, którzy otrzymują pomoc. Różnobarwne stragany i odurzające zapachy orientalnych przypraw wyznaczają kręte drogi między ubogimi domostwami. W okolicy Hajdarabadu leży wioska Wutukur. Tam mieszka Ajanna. Ma 9 lat. W ten ubogi region Indii rzadko zapuszczają się turyści. Głównym źródłem utrzymania ludzi tutaj jest sezonowa, najemna praca na plantacjach bawełny i papryki chili. Nie stać ich, by opłacać dzieciom bilety na autobus do oddalonej o 8 kilometrów szkoły w miasteczku Krosur. A ci uczniowie, którzy chodzą pieszo, są narażeni na poważne niebezpieczeństwo. W regionie rośnie przestępczość. Codziennie słychać o porwaniach nieletnich, którzy wpadają w ręce gangów. Są zmuszani do prostytucji i pracy ponad siły. Taki los może też spotkać Ajannę. W wiosce nie ma szkoły. Miejscowy proboszcz zorganizował lekcje w niewykończonym kościele, bo nie ma innego miejsca. Uczniowie siedzą po turecku, na betonie, gdzie rozkładają swoje zeszyty. Marzą, by kiedyś zobaczyć nowoczesne centrum Delhi. Dziewczynki chciałyby, jak dawne damy dworu, móc obserwować ulicę Jaipuru z jednego z 1000 bajecznie zdobionych balkonów Pałacu Wiatrów. Tymczasem ich codzienne widoki to dzikie lasy i bezdroża. Nadzieję rozbudzają kolorowe motyle, które w Indiach zaskakują różnorodnością.
Jest ich tam aż 1200 gatunków. Prawie tyle, co dziecięcych marzeń. Dzieci, jakby uwiedzione zwiewnością motyli, tańczą. Taniec niesie ze sobą radość, uwalnia ciało i umysł od szarych trosk. Pełen symbolicznych gestów wyraża miłość do natury, otwiera na boskość, na świętość. Mała Jessica wyczuwa to jakby podświadomie. Jest pełna werwy. Gdy otrzyma szansę na edukację, jej życie nie zamieni się w koszmar. Nie będzie zmuszana do pracy ponad siły i nie będzie wykorzystywana przez innych. U podnóża szczytu Saramati w północno-wschodniej części stanu Nagaland, niemal na końcu świata, leży wioska Pukvkui. Do najbliższej stacji kolejowej trzeba jechać 13 godzin. Mieszkańcy wioski, uprawiając małe poletka, są całkowicie zależni od natury. Nie ma tam żadnej infrastruktury. Większość ludzi utrzymuje się z handlu drewnem opałowym. To bezlitośnie pustoszy środowisko. Lasy gwałtownie się przerzedzają. Tam mieszka Lidia. Ma 8 lat. Jej rodzice w mozole utrzymują dom z pracy najemnej w polu. Lidia bardzo chce się uczyć, ale jej rodziców na to nie stać. Podobnie jak Jessica marzy o tym, by kiedyś podróżować. Obie spoglądają na szczyty Himalajów zaciekawione, co skrywa się za nimi. Czy kiedyś to zobaczą?